Dzień dobry, dzisiaj taki nietypowy odcinek, ale tak to jest, jak żona jeździ B M W i mówi mężu, coś się zadziało. No, tu się zadziało takie rzeczy. Trzeba wymienić olej, zrobić przegląd aucie. Tak więc dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak w domowych warunkach, zaznaczam w domowych, bez kanału, bez podnośnika wymienić olej w B M W F trzydzieści, F trzydzieści jeden. Ale zanim to zrobię, tak jak widzicie, e, trzeba rozgrzać olej, żeby ładnie nam zleciał. Czyli się trzeba przejechać jakieś dziesięć minutek. Nie muszę Wam mówić, jak właściciele B M W rozgrzewają olej. Ok, olej rozgrzany, mogę wracać, e, i odkręcać obudowę i go spuszczać. Ja będę korzystał z takich najazdów, mimo tego, że są plastikowe, czy z jakiegoś tam tworzywa, ala plastik. Jeden ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilogramów, tak więc podsuwam pod auto, najeżdżam, będę się kładł pod samochód, wezmę sobie jeszcze jakiś karton, żeby mi się na kostkę w razie czego nie rozlał olej. Taką misę mam do spuszczenia oleju z takim tym, więc podstawiam, wjeżdżam, będę wymieniał olej. Ok, teraz się muszę położyć pod auto, ale najpierw zanim się położę, sobie położę jakiś kartonik, żeby nie leżeć na takiej twardej kostce. I tyle. I zaczynam odkręcać osłonę silnika od spodu. Miał być karton. Mam coś lepszego. Sobie po prostu podsunę. Kładę się pod auto, biorę klucze, odkręcam osłonę silnika. Słuchajcie, nastąpiła zmiana planu. Okazuje się, że B M W w tym właśnie miejscu ma klapkę, e, którą otwiera się i tam jest, e, korek miski olejowej, żeby go odkręcić, żeby spuścić olej. Nie musicie tych trzydziestu śrub bez mała, tych takich na klucz numer osiem odkręcać, żeby odkręcać całą osłonę. Wystarczy kawałek plastikowej łyżeczki. Otwieracie korek w tym właśnie miejscu. Macie dostęp do korka miski olejowej. Teraz go trzeba odkręcić, spuścić olej, tu tak podtrzymywać, ewentualnie coś przekombinować, żeby on się tak tu trzymał, żeby nam się na niego olej nie wylewał. Zaczynamy. Słuchajcie, najlepiej na nasadce klucz numer siedemnaście. Odkręcamy miskę. Jakieś rękawiczki warto. Pamiętajcie, że olej jest mega rozgrzany.
Ach, łatwo się odkręca kluczem, już to kilka razy Wam mówiłem, że kluczem bardzo łatwo idzie, a niestety palcami ciężko. Jak tu odkręcicie korek, warto skoczyć szybko do góry i sobie e, odkręcić korek nalewu i wyciągnąć bagnet. Wtedy jest odpowietrzona skrzynia korbowa i łatwo, dużo łatwiej schodzi olej. I zej-, macie pewność, że Wam zejdzie więcej tego oleju. No nie da, powiem Wam szczerze, że nie da się w rękach utrzymać w parzy. No nic. Jeszcze ze dwa obroty. I właśnie zlewamy olej. Dlatego warto sobie wziąć jakiś karton, miskę. Później Wam powiem, co się robi z zużytym olejem. Są takie firmy skup olei, tak się jakoś nazywają. Jeżeli chcecie im oddać olej, biorą za darmo. Jeżeli chcecie na to papier, że ten, wtedy trzeba im zapłacić. Ale tak zużyty olej odbierają za darmo. Ok. Tak jak mówiłem, tam schodzi olej. Tu odkręcacie jeden korek. Tu wyciągacie bagnet. Wtedy macie odpowietrzoną skrzynię korbową i olej szybciej schodzi tam na dół do miski i schodzi go więcej, szybciej. Okay. Jak już tam olej zleciał, zakręcacie korek. Tylko i wyłącznie dlatego, żeby wam nic nie wpadło, żaden syf, żaden brud. Ściągamy osłonę tą górną. Tą. W ten oto sposób. Tu w tym miejscu mamy filtr oleju. Musimy go odkręcić, wkład filtru oleju. Musimy go odkręcić. Najlepiej sobie delikatnie wypiąć te przewody, wziąć w tą stronę, uchylić i mamy do niego wtedy super dostęp. Kluczem dwadzieścia siedem milimetrów, tak to widzicie. Zakładamy go w ten sposób, odkręcamy, popuszczamy filtr na razie. Później trzeba tam obłożyć papierem, jakimiś ściereczkami, żeby wam się ten olej z wkładu nie, nie rozlał po silniku, później paruje i nieprzyjemnie, nieprzyjemnie pachnie w samochodzie. Ma, pachnie, śmierdzi. Ech. Popuszczony. Tak jak widzicie, się ładnie odkręca. Nie wiem, czy to widać. O.
Jak już leciutko idzie, nie wyciągajcie go, żeby wam się olej nie wylał. Podłóżcie sobie tam z tyłu jakieś szmatki, ewentualnie papier, jakieś czyściwo, żeby cały ten olej z tego wkładu, który się będzie wylewał, wyłapać, żeby wam się nie rozlał na silniku. Wyścielałem tam papierem, takim ręcznikiem papierowym, to sobie kładę drugi. I teraz tak, najlepiej to zrobić dwoma rękami, ale wam pokażę jedną. W końcu łapiemy za ten uchwyt tutaj. I tak jak mówiłem, tu jest cały filtr, z którego wycieka olej i on się będzie lał po całym silniku. Go lepiej się, tak jak widzicie, zabezpieczyć w ręczniki, żeby sobie nie polać auta olejem silnika. Musimy ten wkład mocno wyciągnąć z tej obudowy. Ciężko to nagrać, e, trzymając telefon w jednej ręce, kamerę. To zostawiamy. To dajemy do utylizacji. Jak macie jakiegoś znanego me- mechanika, tam za piwko wam przyjmie. Tam delikatnie czyścicie papierkiem, wycieracie do sucha. Tutaj tą też, ten gwint też, tą uszczelkę musicie wyjąć, założyć nową. Zawsze dają z nowym wkładem nową uszczelkę. Tak jak mówiłem, z nowym filtrem jest nowa uszczelka. Nawet dali nową uszczelkę pod korek spustowy, czyli pod tą śrubę, którą odkręcałem w misce olejowej. E, tą ściągamy, podwadzamy jakimś e, płaskim śrubokrętem, wyciągamy tą uszczelkę, czyścimy ten korek, zakładamy nową uszczelkę. Mamy ściągniętą uszczelkę, czyścimy uszczelkę. Tu jest uszczelka, tu gdzie macie uszczelki w tym i w tym miejscu, warto je nasmarować świeżym olejem, żeby wam się nie przyszczypały. Yy, olej, nieważne jakiego producenta wlewacie, yy, ważne, żeby spełniał yy, wymogi, jakie producent auta yy, wymaga dla danego silnika. W tym przypadku jest to Long Life. Ja jestem strasznie przeciwny technologii Long Life. Yy, Nie wymieniam oleju tak jak B M W zaleca co trzydzieści pięć tysięcy czy co trzydzieści, nawet dla mnie to jest abstrakcyjna długość. dwanaście tysięcy to jest maks dla tego silnika. To jest silnik dosyć wysilony, tak więc dwanaście tysięcy kilometrów zmieniacie olej. Na tym się nie da zaoszczędzić, a jak zaoszczędzicie, to później gdzieś wychodzą korbowody bokiem, a w tych silnikach jak się nie wymienia oleju, lubi się wyciągać łańcuszek rozrządu, a niestety jest tutaj z tyłu między skrzynią biegów a silnikiem. Jest z tym dużo zachodu i to dużo później kosztuje. Ok, pamiętajcie, smarujecie tą muszelkę nowym olejem i tą muszelkę nowym olejem, zaczynacie to składać.
Ta uszczelka posmarowana. Jak widzicie, tu wystaje taki króciec, bolec. Ten bolec musicie wziąć cały filtr, nie składacie na razie z tym, tylko cały filtr musicie wziąć i tam specjalnie Wam przyświecę. Nie wiem, czy widać. Jest taki otwór. Eee, eee, wiecie co? Przeszkadzają te kabelki. O, może będzie widać. Tam jest taki otwór i w ten otwór tam u góry musicie trafić tym filterkiem. Właśnie tym. Po prostu musicie dobrze ustawić. O, ładnie siadło. Dopychacie i wtedy czuć, jak on tam siadł na uszczelce. On się Wam nie ruszy i możecie spokojnie posmarować teraz tą uszczelkę i przykręcać tutaj, żeby... A dlaczego smarujemy? Żeby Wam w tym miejscu jej nie przyszczypało, żeby później nie było wycieku oleju. Ok, tu smarujecie w tym miejscu tą uszczelkę dookoła nowym olejem. Posmarowana. Przykręcamy ładnie. Jak on jest tam trafiony, ten filtr, po prostu Wam to idealnie o, spasuje. Przykręcacie obudowę szczuciem. Przykręcacie szczuciem, a to czucie ma mieć dwadzieścia pięć niutonometrów. Tak jest napisane na tej obudowie. Ale to widać po prostu w tym miejscu siądzie filtr i dalej nie dojdzie ta obudowa. O, tak teraz. Mocniej się dokręcić już nie da. Macie wymieniony filtr. Teraz czyścimy korek spustowy. Zakładamy nową uszczelkę. Yy, zalewamy olejem. Tu mamy korek. Mamy nową uszczelkę. Bierzemy jakąś szmatkę, idziemy umyć miejsce, gdzie będziemy go przykręcać, bo na pewno jest umarzane w całym takim oleju, jak tu wycieka. Zakręcamy korek, zalewamy olej. Ta nie była czysta, ale tak wygląda olej po, yy, w tym przypadku trzynastu tysiącach, trochę przeholowałem. E, po trzynastu tysiącach. Tak więc jak chcecie wierzyć w technologię long life, to wierzcie. Ja w nią nie wierzę w ogóle. Przykręcamy korek też szczuciem. No, tak jak mówiłem, zakręcamy korek, zalewamy olejem. Dla tego silnika, jak dobrze pamiętam, to jest chyba sześć litrów, ale muszę się upewnić.
Szczuciem, żeby nie, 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 nie. To jest aluminiowa miska, jak się nie mylę. Tu wszystko, co się mogło gdzieś rozlać, myjemy, zatykamy, idziemy zalewać olej. Słuchajcie, dlaczego warto sobie wziąć yy, jakąś matę, papier? Niby miałem porządną miskę, wszystko ok, zawsze coś się rozleje. Tak jak mówię. Zabezpieczcie sobie teren. Wpiąć tych przewodów w to miejsce, w którym były. Wyciągamy bagnet. A dlaczego wyciągamy bagnet? Mamy bardziej odpowietrzoną skrzynię korbową i szybciej nam się będzie nalewał olej. Jak wlewać olej, to Wam nie będę pokazywał. Yy, wiecie co? To, to by się warto było ściągnąć. To się da ściągnąć i, i przetrzeć. Ewentualnie teraz, to jak rozlejecie olej, to on Wam się tu wlewa i tam między te wtryskiwacze tam, w to miejsce, i później to jest mokro, on paruje i śmierdzi w aucie. Dlatego warto sobie wziąć lejek. Widzę, że jakiś papoch mi wpadł. Wiecie co? Ja zanim tu wleję olej, to to najpierw ładnie wyczyszczę. Wprowadziłem Wam w błąd, z tego się nie da ściągnąć, to się dało ściągnąć jak bodajże w piątkach E sześćdziesiąt z tym silnikiem dwa litry N czterdzieści siedem. Eee, no to co? Zalewamy świeżym olejem. Na dzień dobry można go poczęstować czterema litrami zje, albo pięcioma, zjechać z najazdów, żeby był auto na idealnie płaskim, wtedy dolewać oleju i patrzeć na bagnecie, jaki jest stan. Ale tak jak pamiętam, a jak nie pamiętam, czy pamiętam, poprawcie mnie, chyba jak się nie mylę, dla tego, dla tego samochodu jest sześć przecinek jeden litra. To jest dwulitrowy diesel N czterdzieści siedem. A tam widzę, że mam jakiś uszczelkę tu do wymiany, bo gdzieś dmucha jakimiś spalinami. Żona coś narzeka, że piszczy. No to już wiemy, co piszczy. Ok. Auto poczęstowane pięcioma litrami oleju. Zamykam bagnet, zakręcam korek, odpalam auto. Nie wprowadzam w ogóle na wysokie obroty, czekam aż zgaśnie kontrolka od ciśnienia oleju. Zjeżdżam z najazdów, odczekam dziesięć minut, niech się to wszystko leży. Uzupełniam zawartość oleju tak, żeby na bagnecie było tak delikatnie pod maks i procedura zakończona. Ewentualnie później kasuję na komputerze inspekcję do wymiany oleju. Zakręciłem, zatkałem, maska w dół. Tak jak Wam mówiłem, odpalacie auto, nie dodając gazu, niech samo zgaśnie ciśnienie oleju. Pogasły wszystkie kontrolki. Zjeżdżamy z podestów.
Czekamy dziesięć minutek, aż się olej ustabilizuje. Gasimy auto, dolewamy do maksa na miarce. Słuchajcie, wlane było pięć litrów. Zaraz Wam powiem. W miarce jest do połowy. Tak więc spokojnie mi się wydaje, że ten silnik, jak pamiętam, sześć litrów przyjmuje. Doleję pół litra, nie tak na hura, i zobaczymy, jak to będzie dalej. Słuchajcie, olej wlany, weszło mi pięć i dziewięć litra, tak więc sześcioma litrami ogarniecie ten dwulitrowy silnik. To jest sto czterdzieści trzy konie, N czterdzieści siedem. Zakładam osłonę, olej wymieniony. Jeżeli się podobało, dziękuję za oglądanie. Cześć Wam.